Z okazji Dnia Edukacji Narodowej życzymy wszystkim Państwu wszelkiej pomyślności i dalszych sukcesów w życiu zawodowym. Uroczystą Akademię rozpoczynamy od ślubowania klas pierwszych.
Drodzy Państwo, witam serdecznie na uroczystości naszej takiej wewnętrznej, szkolnej. Chciałbym podziękować za cały ten zeszły rok, za taki ogromny trud, wkład, który żeśmy wszyscy razem włożyli w funkcjonowanie tej szkoły. Moim nauczycielom, którzy w szczególny sposób się wyróżnili w ubiegłym roku, chciałbym teraz wręczyć nagrody dyrektora.
I uznanie dla pięknej, aczkolwiek trudnej pracy pedagogów. Ci zaś nareszcie się uśmiechają i udają, że zapomnieli sprawdzić zadania domowe.
Czasami trudno jest nam się porozumieć, ponieważ dzieli nas różnica wieku i mamy odrębne spojrzenie na otaczający nas świat. Jednak kochani nauczyciele, bądźcie wciąż z nami. Życzymy Wam szczęścia na następne lata. Niech żyje i rozkwita nam oświata.
To może przedstawmy, jak to było w dawnej szkole w kilku scenkach.
Mateusz, pokaż zadaną karę. Wczoraj spałeś na lekcji i miałeś napisać pięćdziesiąt razy nie będę spał na lekcji. A co to? Dlaczego tylko pięć razy?
A, bo to jest streszczenie, proszę pani.
Pani Psor, mamulka kazała pięknie podziękować za naukę i podarowuje wam takurę.
Podziękuj mamie, że nie żałowała dla mnie tak pięknej i tłustej kury.
Naprzód to jej żałowali, ale jak widzieli, że Azor ją tak na śmierć zadusił, to się radowali, bo ino wom mają co podarować.
Dziękuję, siadaj. Ilona, chodź tutaj i słuchaj. Jeśli mama przez godzinę zmywa naczynia, a tata przez godzinę sprząta piwnicę, to ile godzin pracują razem?
Trzy, pani psor.
A to dlaczego?
No bo naprzód zawsze się godziny wadzą, kto ma co robić.
Jedynka, daj zeszyt.
Pani psor, mamulka kazali mi się spytać, co się tam wczoraj w zeszycie wpisali, bo, bo, bo cała rodzina próbowała odcyfrować, ale żadnemu się nie udało.
Z powodu nieczytelnego pisma niedostateczny.
Co? Jedyna? Ja nieczytelnie piszę?
Tak? To przeczytaj, co tutaj jest napisane.
Ale się pani czepia.
No właśnie, siadaj. Przejdźmy teraz do P O. Piwowarski do odpowiedzi.
Znowu ja.
Znowu, znowu. Powiedz nam, z czego zbudowana jest dzida bojowa?
Więc tak, dzida bojowa składa się z A. Przeddzidzia dzidy bojowej, B. Śróddzidzia dzidy bojowej, C. Zadzidzia dzidy bojowej. Natomiast przeddzidzie dzidy bojowej składa się z A.
Dobra, dobra, dobra.
Przeddzidzia.
Siadaj, piątka.
Piękne czasy.
Jeszcze nie tak dawno można było, będąc uczniem, obserwować taki oto pokój dyrektora.
Oczywiście wszelkie podobieństwo zdarzeń i postaci przedstawionych w naszej historii jest przypadkowe, wyssane z palca i nie ma nic wspólnego z naszą rzeczywistością szkolną.
Uwaga, kapela. To jest na osiem. Doliczę do osiem i śpiewam. Będzie można potem wołać taki wyraz obcego pochodzenia bis. Kapela, grać. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Uczyć każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Przy tablicy stoję, nikogo się nie boję, jedynkę dostać muszę, inaczej się uduszę. Uuu.
Tak, nasz chór z pewnością z takim talentem podbije cały świat.
O mnie się nie martw, bo mnie się nie ma, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewiele mam. Jeśli chcesz wiedzieć, sala zmartwienia tylko przy ścianie ma. O mnie zapomnij, o mnie Się nie ma, to ja sobie radę dam.
Dyrektor ubrany w strój sportowy. Koszulka na niej krawat, duży brzuch, trampki. Dzwoni telefon.
Halo? Yy, chwileczkę, pani Fiolu, poproszę kawkę.
Sekretarka bardzo szybko wybiega, aby wypełnić prośbę dyrektora.
Yy, stop, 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 stop.
Fiola szybko się wraca.
Oj, zapomniałem, że nie piję. <laughs> To może herbatkę poproszę.
Sekretarka znowu wybiega.
Stop, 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 stop.
Fiola przybiega z powrotem.
I do niej dwie kanapeczki. Albo nie, trzy.
Fiola patrzy zdziwiona. Do słuchawki.
Powiedziałem chyba wyraźnie. Chwileczkę, mam bardzo ważną naradę z panią wizytator oczywiście.
Do Fioli.
A pani co tak stanęła, jakby mnie nigdy na oczy nie widziała?
Ależ panie dyrektorze!
Drżącym głosem widać, że boi się dyrektora.
W tamtym tygodniu kazał mi pan dyrektor pod groźbą robienia pompek liczyć każdą kalorię zjedzoną w ciągu dnia w szkole i śmiem zauważyć, jeśli mi wolno, że, że zjadł już pan dwa tysiące sto kalorii, a jest dopiero dziesiąta piętnaście. Podałam już bigos po hawajsku, smażoną wątróbkę z majerankiem, sok truskawkowy, udko polewane.
Dyrektor jej nagle przerywa.
Pani Fiolu, pani Fiolu, och, z tymi sekretarkami urwanie głowy. No proszę popatrzeć na mnie.
Wstaje, spaceruje, prezentuje swoje mięśnie. Spróbuje, próbuje zrobić skłon, ale brzuch mu przeszkadza.
Czyż nie wyglądam jak ten...
Antonio Banderas!
A, no i sama pani widzi, więc może nie kanapeczki, tylko od razu schabowego poproszę. Halo?
Słucha chwilę, nagle staje na baczność.
Ależ tak, pani wizytator, oczywiście, zgadzam się z panią. Że niby co? Że skarga na naszą szkołę? Że niby szerzy się terroryzm wśród nauczycieli? Ależ my traktujemy naszych kochanych uczniów jak przyjaciół. My ich nawet palcem. Jaka agresja? Jakie wykorzystywanie? Pani wizytator, to ewidentna pomyłka. Tak, oczywiście, podejmę odpowiednie kroki. Do widzenia.
Zaczyna chodzić nerwowo, w tą i z powrotem.
No, ja im teraz dam. Skargi na mnie będą pisać. To ja do nich jak ojciec, jak matka. A oni tak na mnie? Pani Fiolu, dawać tych trzech opornych z czwartej L.
Wchodzą uczniowie, są mocno wystraszeni.
Dzień dobry, nasz kochany panie dyrektorze.
Dzień dobry, nasz kochany panie dyrektorze.
Moje gołąbeczki.
Zaczyna łagodnie, nagle łapie mocno jednego za ucho.
Skargi się na mnie pisze do kuratorium?
Że niby wykorzystujemy was, co?
Uczniowie jeden przez drugiego. Szymczak mówi.
Ależ skąd, panie dyrektorze, my nigdy.
Nowakowa szepcze.
W życiu to nie my.
Ilona wystraszona.
A, a...
Chce coś powiedzieć i nie może ze strachu.
Szymczak, proszę zdać raport z wykonania wczorajszego zadania.
Szymczak wyjmuje długą kartkę. Czyta na jednym wdechu.
No, Szymczak, pięknie, pięknie. A ty, Nowakowa?
dziesiątego października ośmieliłam się powiedzieć na ucho do koleżanki, że z męskiej toalety unosi się taki smród, że trzeba zakupić wszystkim maski tlenowe, bo zaczadziejemy.
Całowałaś się z hierarchą za szkołą? Co ty sobie myślisz, że szkoła to co to? Co? Jakiś bur... Bu, budynek schadzek? Uczeń ma prawo tylko siedzieć i słuchać, a nie mistrzyć się ze swoimi kolegami.
Ale ja siedzę już w tej szkole szósty rok w jednej klasie. Mam już dwadzieścia pięć lat, przecież nic złego nie zrobiłam.
No więc świetnie. W tym roku nie zdajesz po raz siódmy. Odmaszerować!
Ci, którzy nie wiedzą, że nie wiedzą, to głupcy. Unikaj ich. Ci, co nie wiedzą, a wiedzą, że nie wiedzą, to prostaczkowie. Poucz ich. Ci, co wiedzą, a nie wiedzą, że wiedzą, to śpiący. Obudź ich. Ci, co wiedzą i wiedzą, że wiedzą, to mędrcy. Idź ich śladem.
Są dni, kiedy mówię dość. Chodzę tutaj chyba sobie na złość. Wciąż gram ściąganiem i śpiew. Tak naprawdę ciągle nie ma mnie, nie jestem wzorem. Zupełnie zwykły ktoś, niby nikt, nie jestem wzorem. Na lekcjach daję w kość, innym na złość.
Szukacie nowych, nieodkrytych dróg. Za każdym krokiem w tajniki stworzenia coraz się dusza ludzka rozprzestrzenia i większym staje się Bóg. Choć otrząśniecie kwiaty barwnych mitów, choć rozproszycie legendowy mrok, choć mgłę urojeń zedrzecie z błękitów, ludziom niebiańskich nie zbraknie zachwytów, lecz dalej sięgnie ich wzrok. Każda epoka ma swe własne cele i zapomina o wczorajszych snach.
Nieście więc wiedzy pochodnie na czele i nowy udział bierzcie w wieku w dziele. Przyszłości podnoście gmach. Ale nie lepcie przyszłości ołtarzy, choć macie sami doskonalsze wznieść. Na nich się jeszcze święty ogień żarzy i miłość ludzka stoi tam na straży i wy winniście jej cześć.
Zamienię każdą lekcję w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie mam swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden głośny krzyk, żeby znaleźć się aż tam, gdzie swoich kumpli mam. Już teraz wiem, że lekcje te są po to, by do szkoły wracać znów z większą ochotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie my. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat. Płyniemy szkolną łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy. Już teraz wiem, że lekcje te są po to, by do szkoły wracać znów z większą ochotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie my.
Wiele zawdzięczam tym, których nie kocham, ulgę, z jaką się godzę, że niżsi są koło mnie. Radość, że nie ja jestem wilkiem i kobieczym. Pokój mi z nimi i wolność mi z nimi.
Czy nie było za nudno? Było.
Łapki, łapki w górę prosimy. Wszyscy łapki w górę.
Łapy, łapy w górę. Uczył się mój ojciec, ja się uczyć muszę.
Spada Tadeusza.
Więc chodzę i pływam, przecież o to chodzi.
Odkuwam mózgu, opierać nic mi nie wychodzi.
To już mydło zapomnę po dziesięciu minutach.
I po co mi to wszystko i za co ta kultura?
Nagle słyszę za ścianą, M C Hammer trzeba braku.
I odkryłem, że można, że tylko trzeba rapu.
Litwo, ojczyzno moja, ty zwycięstwo, ile cię trzeba cenić te, bo się człowiek cię straci. Dziś piękność twą w całej ozdobie opisuje polskie po tobie.
Opisuje Bursztynowy świeżo, wygrywa ci temat i panieńskim rumieńcem. Dziewczyna pała. W szkole zadyma jest odpytywanie.
Polonistka pluje na mnie, zjemy na śniadanie.
Patrzy na mnie łapczywie, myśli szanse raczej małe.
Na pewno nic nie umie, postawi mi gałę.
Tak gała za gałą chyba od pół roku.
A ja patrzę na nią z góry i trochę spokój.
Z godnością wstaję, ona pyta mnie, czy umiem.
Jesteś wiesz, ja odpowiem, rzucam dumnie. Litwo, ojczyzno moja, ty zwycięstwo, ile cię trzeba cenić te, bo się człowiek to cię straci. Dziś piękność twą w całej ozdobie opisuje polskie
Opisuje polskie tobie. Bursztynowy świeżo, wygrywa ci temat i panieńskim rumieńcem, a ona siada!
Jesteśmy uczniowie, serdecznie Wam dziękujemy. Przyjmijcie od nas te skromne kwiaty od samorządu uczniowskiego.
Bardzo Wam dziękuję za przygotowanie uroczystości. Miło jest odkrywać nowe talenty. Widzę coraz, coraz więcej osób, które, że tak powiem, chcą się pokazać, chcą zaprezentować. Chodźcie do nas tu jeszcze. Bardzo Wam serdecznie dziękuję w imieniu całej tutaj naszej społeczności nauczycielskiej. Jesteście wielcy. Oczywiście podziękować muszę prowadzącym również, Monika Grzelak, Krzysztof Woźniak.